Ale się tego gówniarstwa tutaj nazbierało. No żebyś wiedział. He, kto to powiedział? Ja to mówię i jeszcze ci powiem, że jak nie zrobisz tego, co ci każę, to będziesz miał przesrane na całej linii. A weź spierdalaj, zanim przypierdolę ci z firebola, którego zgubiłem w czasie podróży do tego miejsca. O kurwa, hehehe, chłopaki, brać skurwiela. Uwaga, oznajmiam wszystkim, że razem z moją grupą ruszamy na zwiady po okolicy. Tylko nie myślcie, że próbujemy was w chuja zrobić i uciec. To by było na tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Coś lipna ta twoja odsiecz. Daj spokój, przecież on jest trochę nie ten gest. Jak go znam, to nie miał przy sobie run teleportacyjnych i po drodze wielokrotnie się wypierdolił, bo nieprzyzwyczajony jest do biegania. Mówiłem mu, chodź się przejdziemy albo pogramy w piłkę, a on nic, tylko by się teleportował. Wiesz, te informacje naprawdę mnie uspokajają. Dobra, trzepikońscy, jesteście wolni. Co to on dał radę? Przecież sam mówiłeś, że można na nim polegać. Kurwa, żarty se robiłem przecież, jak taki stary jełop mógłby nas uratować. Ech, wychodźmy już, bo chujowo się tu siedzi. Nigdzie nie widzę Xardasa, może już sobie poszedł, no w sumie to wszystko jedno. Idę się rozejrzeć. Wszystko wygląda normalnie. Tutaj stał jakiś chuj, co zaprowadził mnie do tego całego garonda. O, a może by mu tak złożyć wizytę błehehehe, ta cięciwa może się przydać. Szykuj się na wpierdol, skurwysynie. Co jest? Ech, jebane kutasy spierdoliły. No nic, ja też stąd spierdalam, tylko odzyskam mojego armora i resztę. No no, kogo ja widzę? Zaraz, co on odpierdala? Chuj chce bramę otworzyć. Wrzód, chowaj się, bo szykuje się ostra napierdalanka.
A wtedy ja mówię do niego, stary, ale ty masz ryja, błahahaha, a to dobre, ej patrzcie co się tam odpierdala. Uwaga wszyscy, to nie są ćwiczenia, brać kosy do rąki napierdalać co się da. This is Sparta, jeb pała, to bolało. Franz, nic ci się nie stało? Nie, wszystko w porządku, szkoda, co ty tam gadasz? Mówię, że całe szczęście, że nic ci się nie stało. Posłuchaj mnie, mam teraz coś bardzo ważnego do zrobienia. Siedź tu, a ja zaraz wrócę. Dobra. Hehehe, na pewno mają w kuchni jakiegoś keczupa. No, to to rozumiem, porządny keczup, i to nie jakiś Heinz, tylko markowy, Hellmann's. Nie daruję temu skurwysynowi.
A kto umarł, ten nie żyje.
Franz, nie wygłupiaj się. Przecież jesteśmy przyjaciółmi, znamy się prawie dwadzieścia lat. Co ty myślisz, że to ja strzelałem? To nie ja, to ten świr. Ja tylko wykonałem wyrok na skurwysynie. Błagam cię, Franz, uspokój się. Przecież sam mówiłeś, że trzeba robić porządek. No? Myślisz, że ja zdradziłem? Ja nikogo nie zdradziłem. Ciebie nie zdradziłem, Franz. Przecież parę razy chcieli cię stuknąć, nie pozwoliłem im. Franz, na co miałem czekać? Robiłem to samo, co ty. Na, na sądy miałem czekać? Skoczyłem do gardła skurwysynom.
Pierdolisz.
Nie, przysięgam ci, mówię prawdę, Franz.
Pierdolisz moją kobietę.
Dlaczego?
W imię zasad, skurwysynu.
Hej, założę się, że otwarcie bramy to twoja sprawka, jesteś aresztowany.
Wypierdalać.
Wrzód, spierdalamy. Właśnie widziałem, jak przepędziłeś tych dwóch fagasów, to nie był za dobry pomysł. A jebać, opuszczamy tą melinę. No mówiłem ci, że to nie był dobry pomysł. Stul mordę.